Już w najbliższą sobotę talk show Mówię Wam, a w programie jak zawsze najnowsze informacje, gorące nazwiska i gorące trendy. Mówię Wam, zapraszam do siódemki.
Nowy odcinek. Mówię wam, w sobotę o jedenastej dwadzieścia pięć w siódemce.
Macie w kasie Stefczyka konto? Ale takie proste.
Tak, jest proste, darmowe i ma fajną aplikację.
Darmowe? To lubię. Konto już mam. Potrzebuję karty.
Mamy! Darmową, wystarczy z niej korzystać. Do tego nawet sto pięćdziesiąt złotych zwrotu miesięcznie.
A gdybym potrzebował gotówki?
Prosta pożyczka jest bez prowizji.
Na różne potrzeby mamy rozwiązanie. Proste konto i prosta pożyczka. R R S O osiem przecinek dwadzieścia dziewięć procent.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
Żywiec Zdrój przedstawia Minerals Plus. Gdy uginasz się pod naporem zmęczenia, sięgnij po Żywiec Zdrój Minerals Plus. Aż siedemdziesiąt pięć procent dziennego zapotrzebowania na magnez i witaminy z grupy B już w jednym litrze. Żywiec Zdrój Minerals Plus.
Hisense Mini L E D. Doskonała jakość obrazu w dzień i w nocy. Ekstremalny kontrast bieli i czerni. Ponad miliard żywych barw. Hisense Mini L E D. Obraz nowej generacji.
Odkrywaj świat zawsze świeżych ziaren z nowym ekspresem Rivelia i dwoma wymiennymi pojemnikami na różne gatunki kawy. Nowa Rivelia z trzyletnią gwarancją od DeLonghi. Zmieniaj ziarna kawy tak, jak lubisz.
Perfetto.
Look how she doing that thing. Boom, bang, feeling the drum. Boom, bang, shake it like that, shake it boom.
Żyj mocniej, bliżej, szybciej. Z najszybszą siecią mobilną w Polsce. Ale w twojej mocy jest wyłączyć się na chwilę. Tę chwilę zapewnia T-Mobile.
Od kiedy powstał Molers, dbanie o odporność stało się proste. Tran Molers to sprawdzony przez pokolenia Norwegów sposób na wsparcie odporności i zdrowy rozwój. Molers. Norweski sposób na wsparcie odporności. Codziennie.
Infekcja intymna już za tobą? To nie koniec. Teraz potrzebna jest regeneracja śluzówki. Zastosuj nowość. Globulki dopochwowe Gynoxin Protect. Gynoxin Protect to uzupełnienie leczenia infekcji intymnej. Regeneruje śluzówkę, chroni przed szkodliwymi patogenami, działa nawilżająco. Teraz jesteś w pełnej formie. Gynoxin Protect. Od marki numer jeden na infekcje intymne. Stosuj zawsze po leczeniu infekcji intymnej. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Poznaj nową definicję stylu i funkcjonalności. Piekarniki parowe Deep Black z przyciemnioną szybą to połączenie innowacji z wyjątkowym designem. Jeśli gotowanie sprawia Ci przyjemność, a pieczenie nie ma przed Tobą tajemnic, odkryj moc pary w piekarnikach Beko. Ciesz się potrawami z chrupiącą skórką i soczystym wnętrzem dzięki zaawansowanym technologiom parowym. Wybierz piekarnik Deep Black Beko i odkryj nowy wymiar elegancji.
Czego się nie spodziewałem po mojej pierwszej pracy? Jego się nie spodziewałem, że spotkam tu tego typa.
Kiedy się zatrudniłem, w sensie, w sensie to mnie zatrudniono, to Miki przedstawił mi Wieśka.
Przedstawię ci Wieśka.
Cześć, Wiesiek.
Piotrek. No witamy, poznaj Wiesia Wieśmaczka.
Spróbuj! Biała czekolada na pysznym, jasnym kremie. Toffifee White Chocolate. Tylko teraz.
MasterChef. Nowy odcinek w niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści w T V N.
Weź ty mi powiedz, czego ty chcesz.
W pokoju bym chciał mieć ciebie albo Julkę.
Chęć to nie wszystko.
Mam świadomość, że jestem w d... Dzisiaj jestem, jutro możemy nie być, no.
Kochani, wygraliście potężną moc. Czemu jesteś takim cwaniakiem?
To zmienia naszą relację totalnie.
Przesadzasz, wiesz? Bardzo chamsko się zachowujesz.
Znowu zawód miłosny. Ja chyba się do tego nie nadaję.
Nowy odcinek. Hotel Paradise. Dziś o dwudziestej w siódemce. Cierpią i wstydzą się.
Na szyi, nad ustami, na plecach.
Nadmierne owłosienie.
Ogromne blizny, które bolą.
Tu dostaną szansę na nowe życie.
Implanty przekręcają się wokół własnej osi.
Zaczynamy pierwszy etap.
Możemy usuwać to owłosienie laserowo.
Poznaj Team Ambroziaków.
Albo ty gotujesz, albo ja gotuję.
Nie dam rady, bo one strasznie bałaganie.
Nowy odcinek Anatomia Piękna. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej w siódemce.
Będzie to ostatnia meta dla jednej z par.
Za zwycięstwo i za więcej takich.
Dopadło mnie filipińskie rozwolnienie.
Mandaryna!
Masz pod nogami jeden. Dobra, nie drzyj się na mnie.
Zgubiliśmy się. Uuu, nie rób mi tego.
Oj. Ojej. Ja zemdleję. Tak?
Azja Express. Nowy odcinek w sobotę o dziewiętnastej trzydzieści w T V N.
Proszę Artur Lipiński.
Macie w kasie Stefczyka konto? Ale takie proste.
Tak, jest proste, darmowe i ma fajną aplikację.
Darmowe? To lubię. Konto już mam. Potrzebuję karty.
Mamy! Darmową, wystarczy z niej korzystać. Do tego nawet sto pięćdziesiąt złotych zwrotu miesięcznie.
A gdybym potrzebował gotówki?
Prosta pożyczka jest bez prowizji.
Na różne potrzeby mamy rozwiązanie. Proste konto i prosta pożyczka. R R S O osiem przecinek dwadzieścia dziewięć procent.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
Kultura fizyczna. We własnej osobie. Może przerwa? Nigdy nie biorę zwolnienia z W F u. A w Play można wziąć dwanaście rat gratis na smartfony pięć G. Człowiek się ruszy z domu, od razu widać efekty. I o to chodzi. I o to biega.
Najwięcej klientów wybiera Play. Ty też przejdź do Play i wybierz Google Pixel osiem A pięć G z dwunastoma ratami gratis, bo w Play płacisz mniej.
Play.
A ulubiony przedmiot ścisły?
Leginsy.
Komfortowe soczewki na cały dzień. W Super-Pharm przy zakupie dwóch opakowań soczewek kontaktowych Acuvue trzecie dostaniesz za grosz. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pracę dopasowaną do Ciebie u elastycznych pracodawców znajdziesz na O L X. O L X. Praca z korzyścią dla wszystkich.
Bakterie gromadzą się w jamie ustnej. Skuteczna formuła Colgate Total pomaga usuwać nagromadzone bakterie, by zachować zdrowy uśmiech i zapewnić codzienną ochronę. Colgate Total. Skuteczniejsza ochrona dla zdrowia jamy ustnej.
Rodzinny obiad ledwo się zaczął, a ja już czuję się pełny. Silne wzdęcia? Weź Espumisan Max z wyższą dawką symetykonu, który skutecznie rozwija pęcherzyki gazu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Espumisan Max. Szybka ulga od silnych wzdęć.
Powrót na rozśpiewaną wyspę.
Szkoda, że jej nie ma. Tak niezwykła kobieta musi być dziełem trzech wielkich mężczyzn. Przyjęcie czas zacząć.
Mamma Mia, here we go again. Jutro o dwudziestej pierwszej w siódemce.
Już w najbliższą sobotę talk show Mówię Wam, a w programie jak zawsze najnowsze informacje, gorące nazwiska i gorące trendy. Mówię Wam, zapraszam do siódemki.
Nowy odcinek. Mówię Wam, w sobotę o jedenastej dwadzieścia pięć w siódemce. Cierpią i wstydzą się.
Na szyi, na plecach.
Nadmierne owłosienie.
I ogromne blizny, które bolą.
Będzie wszystko w najlepszym porządku.
Nowy odcinek Anatomia Piękna. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej w siódemce.
Max to rozrywka.
Jaka gwiazda!
Max to przygoda.
Miałam być Lara Croft, jestem mokra Jessica.
Max to emocje.
Zaskoczyli mnie.
Super oferta tylko teraz w K F C. Megabox pięć za dwadzieścia. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za dwadzieścia złotych. Tylko w K F C.
Teraz jest twój czas. Przesiądź się na elektryczny wóz. Teraz jest twój czas. Elektryczny czas. Teraz jest twój czas. Na przesiadkę do elektryka. Wejdź na e mobility v w f s kropka p l. Elektryczny czas.
Odkrywaj świat zawsze świeżych ziaren z nowym ekspresem Rivelia i dwoma wymiennymi pojemnikami na różne gatunki kawy. Nowa Rivelia z trzyletnią gwarancją od DeLonghi. Zmieniaj ziarna kawy tak, jak lubisz.
Perfetto.
Ile byś dał za proste i naturalne jedzenie?
Naturalne jedzenie. Jestem za.
Zagrodowy. Kurczak jak dla siebie z chowu bez antybiotyków. Zagrodowy. Jestem za.
I trzeba było tak jutrać?
Jutrać?
Wiedziałaś, że urlop się zbliża, że spakować się trzeba. I co pomyślałaś?
Że jutro to zrobię.
Jutrałaś, więc pakowałaś się na ostatnią chwilę i nie wzięłaś A co robisz z tym, że na emeryturze będziesz mieć tylko jedną trzecią obecnej pensji?
paszportu. Też jutram.
Pomyśl o emeryturze już dziś. Wystarczy sto złotych miesięcznie, by zacząć inwestować z mBankiem. Sprawdź na mbank kropka p l emerytura.
MasterChef. Nowy odcinek w niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści w T V N.
Sponsorem programu jest dystrybutor suplementu diety Trisulin na wsparcie prawidłowego poziomu cukru we krwi. Trisulin.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Famotydyna Ranigast. Na zgagę i niestrawność.
Na program zaprasza jego sponsor Polmak, producent makaronu jajecznego nierówno siekany.
Zostańcie z nami.
Weź ty mi powiedz, czego ty chcesz.
W pokoju bym chciał mieć ciebie albo Julkę.
Chęć to nie wszystko.
Mam świadomość, że jestem w d... Dzisiaj jestem, jutro może mnie nie być, no.
Kochani, wygraliście potężną moc. Czemu jesteś takim cwaniakiem?
To zmienia naszą relację totalnie.
Przesadzasz, wiesz? Bardzo chamsko się zachowujesz.
Znowu zawód miłosny. Ja chyba się do tego nie nadaję.
Nowy odcinek. Hotel Paradise. Dziś o dwudziestej w siódemce.
A w mBanku technologia ułatwia otwieranie, bo pozwala otworzyć konto przez aplikację. Zyskujesz do pięciuset pięćdziesięciu złotych i oszczędzasz nawet na siedem i pół procent. mBank. Technologia do usług.
Jak jesień, to ciepły kocyk. Jak ciepły kocyk, to wygrana bitwa. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na jesień w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Gdy czytasz jej w myślach. Gdy dobrze wiesz, co je cieszy. Gdy łączy was więcej niż myślisz. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Nowy sezon. Zakup w ciemno. Od poniedziałku do czwartku o dwudziestej piątej w T T V.
Czasami chcesz powiedzieć:
Jesteś wspaniała.
Dziękuję za wszystko.
Jesteś najlepsza.
Będę tęsknił. Więcej niż dziękuję. Merci.
Posprzątane.
Super.
Kto dostanie ten nowy telefon?
Ja.
Dlaczego?
Bo tak.
Przenieś numer do Plusa. Teraz Samsung Galaxy Z Flip sześć za pół ceny. Plus.
Teraz w Agacie promocja na wszystkie produkty. Do dwudziestu pięciu rat zero procent ze spłatą dopiero od nowego roku. Albo aż sto złotych na następne zakupy za każde wydane tysiąc złotych. Zyskaj do dwóch tysięcy złotych. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo ten stolik za jedyne czterdzieści dziewięć złotych. I zobacz, jak tanio masz meble i dodatki w Agacie. Na przykład ten osiemnastoelementowy zestaw obiadowy za sześćdziesiąt dziewięć złotych. A ten komplet pięciu wieszaków, wow, tylko sześć złotych. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Już dobrze wiem, cholesterol muszę zbić, by zdrowym być i lepiej żyć. Więc staram się dobrze codziennie jeść, do sportu też przykładam się. I choć robię tak dużo, to po obiedzie Danakol.
Pij jogurt Danakol codziennie i obniż cholesterol dzięki sterolom roślinnym. Nawet o dziesięć procent w trzy tygodnie. Wygrywaj z cholesterolem z Danakolem. Dostępnym także w aptekach w formie saszetek.
Jest takie miasto, w środku którego stoi pałac, a na jego szczycie mieszkają sokoły.
Wow!
Oh, wow!
Wow!
Jest wiele fajnych miast, ale tylko jedno jest naprawdę wow.
Uczucie pełności?
To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Jak nowe miejsce, to często kupujesz. Jak często kupujesz, to czas na oszczędności. A jak oszczędności, to Allegro Smart i darmowe dostawy. Kup Smart na rok i oszczędzaj średnio sześćset złotych rocznie z darmowymi dostawami i zwrotami. Lub wypróbuj za darmo i ciesz się dodatkowymi oszczędnościami. Jak tak, to Allegro.
Why should I be framed? I am never the same, but I am always myself. Paradox Virtual Flower, the new refillable fragrance by Prada.
Dzięki Wam pomaga fundacja. Dziękujemy.
Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
Już w najbliższą sobotę talk show Mówię Wam, a w programie jak zawsze najnowsze informacje, gorące nazwiska i gorące trendy. Mówię Wam, zapraszam do siódemki.
Nowy odcinek. Mówię Wam, w sobotę o jedenastej dwadzieścia pięć w siódemce. Walczy z tymi, którzy zagrażają światu.
Lara Croft nie wierzy oczom.
Czeka ją wielkie wyzwanie.
Ten, kto ma trójkąt, zyskuje boską moc poruszania się w czasie.
Lepiej, żeby magiczny przedmiot nie dostał się w niepowołane ręce. Trzeba go więc chronić i to zadanie w sam raz dla Lary.
Czas ocalić wszechświat? Oczywiście.
Tylko ona może wygrać tę walkę.
Czyli czegokolwiek dotkniesz, i tak stracisz głowę.
Miała rację.
Angelina Jolie, Daniel Craig, Lara Croft, Tomb Raider. W sobotę o dwudziestej w siódemce.
Sponsorem programu jest dystrybutor suplementu diety Trisulin na wsparcie prawidłowego poziomu cukru we krwi. Trisulin.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku Famotydyna Ranigast. Na zgagę i niestrawność.
Na program zaprasza jego sponsor Polmak, producent makaronu jajecznego nierówno siekany.